Panowie, nie wiem, czy u was obchodzi się tradycję prezentów wielkanocnych, tak zwanego zajączka, natomiast wy jesteście moim prezentem dla widzów. Witam serdecznie.
Cześć, cześć, witajcie.
Cześć.
Cześć.
Dziwnie to zabrzmiało, a w tym odcinku będzie tylko i wyłącznie dziwniej, ponieważ dziś pora na wielkanocną edycję quizu, który znacie dobrze, a jeśli nie znacie jego zasad, to proszę bardzo, oto i one. Uczestnicy wyposażeni są w przyciski, dzięki którym mogą zgłaszać się, by zgadywać piłkarzy. Tradycyjnie, im szybciej uda się rozpoznać zawodnika, tym więcej punktów jest do zgarnięcia. Jedynym ograniczeniem dla moich dzisiejszych gości jest fakt, że nie można zgłosić się w dwóch kolejkach z rzędu. Zatem zapraszam was oczywiście, widzowie, do grania z moimi gośćmi dzisiejszymi na dole w komentarzach, ale przede wszystkim do zaglądania do opisu, ponieważ tam znajdują się kanały moich gości. Wbijajcie do każdego, subskrybujcie i oglądajcie to, co się tam dzieje. Czy wy chcecie coś powiedzieć na początku?
Tak, zgadzam się z wami, widzowie, nie wiem, jak Junajted nie mógł od razu odgadnąć tego piątego przykładu. Serio, to było żenujące.
To było logiczne wręcz bym powiedział nawet, naprawdę, Oskar. Kiedy będzie Familiada na kanale u ciebie?
Ja nadal jestem w szoku, że...
Oskar, kiedy będzie Familiada?
Jestem nadal w szoku, że Damian skończył z ujemnym bilansem punktowym, mimo że nie można.
Nagrywaliśmy to rok temu!
I zanim tylko będziecie się zgłaszali, bardzo ważna informacja, nie ma Bundesligi. Nie wiem czemu została ona wycofana, więc są to tylko cztery topowe ligi. Taka klasyczna topka, czyli z Francją, Anglią, Włochami oraz Hiszpanią. Zatem panowie, teraz już, zaraz będziecie mogli się zgłaszać. I to pierwszy zawodnik na waszych ekranach. Okej, pierwszy, zgłos- pierwszy poszedł Damian, słucham.
Kurde bele.
Piotr Zieliński.
Sprawdźmy. I to nawet nie jest on, dlatego ja resetuję.
Kurde, blisko.
Damian teraz czeka kolejeczkę.
Oczywiście.
I pierwszy zgłasza się polski Nazario, tak mam napisane. Zakładam, że to jest Junajted.
Tak, tak. Witam serdecznie, Polski Nazario z tej strony. Czy to jest Matthijs de Ligt?
Nie no, trzydzieści lat?
Sprawdźmy to.
<laughs>
No aha, nie spojrzałem na wiek, spokojnie.
Ej, dobra.
Zatem zobaczmy, kto zgłosi się kolejny. Alvin, proszę bardzo.
Czy to jest... Yy... Czy to jest Angel Correa z Atletico Madryt może?
Wow.
O kurczę.
Ale to zrobił, ale to zrobił.
Powiem szczerze, ja jestem naprawdę w szoku, bo kiedy samemu przygotowywałem się do tego quizu, najpierw pomyślałem, że jest to Harry Kane, ale jego nie ma, a potem powiedziałem De Ligta, a potem nie miałem pomysłu, na, na Correa bym nie wpadł w ogóle, więc tu mocno zaczynamy.
No to jest moja legenda. Jak zaczynaliśmy, jak zaczynałem, zaczynałem futa tutaj, to Correa był moją legendą. No, tej, tej, tej twarzy nie da się poznać, nawet z, tą, z, tymi, z tymi uszkami nie, no ja go zawsze poznam.
Sześć punktów dla ciebie, ty oczywiście nie bierzesz udziału teraz w kolejnej kolejce nomen omen, więc tutaj pojedynek pomiędzy polskim Nazario a polskim... E,
Damianem.
Dańszczański pojedynek.
e, polskim Babu, polskim Babu.
O! Ale jaja.
Zobaczmy.
O kurczę, o kurczę.
O jest.
Eee.
Nie no.
Akurat kluczowe rzeczy są tu zasłonięte.
Nawet nie widzę potencjału.
Dobra, ale zgłosił się Damian, słucham.
Gabriel Jesus.
Sprawdźmy to.
No, no, no.
Myślałem, że tak wielkanocnie pójdziemy, nie?
Mm.
Że...
No, to był, to był dobry, to, to był sensowny traf.
Nie no, nic tu nie widać, chłopie, nie? Eee,
A co, czemu ty się... A, bo ty za pierwszym się nie możesz...
ja już mogę.
Dobra.
Tak, teraz Alvin się zgłosił, ja słucham.
Eee, Calvin Phillips.
Uff.
Mm.
No, jesteśmy bliżej United.
Mm, Madison.
Jesteśmy dalej, bo Anglik to nie może być. Damian, słucham.
Ty, kurde, bo zapomniałem, że to nie jest Anglik.
<laughs>
No,
Ale Premier League. Ale on wygląda jak Anglik.
może nawet w głębi serduszka się czuje Anglikiem, no ale nim nie jest.
Hmm. Matty Cash. Ale nie, bo to pozycja M F.
To nie miała, to nie miała być podpowiedź, ale...
Ty, ty mi tutaj namieszałeś w głowie, kolego. O nie.
Kurczę, pieczone.
Ale... <laughs> Przepraszam, Mati, jeśli to oglądasz.
Eee...
Kurde, nie mogę nic wymyślić, ty.
E, ale wymyślił coś Oskar.
Jorginho. Nie, o nie, Jorginho, ale już dobra, patrzę w wiek.
Dobra, wiem. Wiem.
Czekaj, czekaj, poszedł Jorginho, poszedł Jorginho.
Mm.
Jak wiesz, to się zgłaszaj, może Alvin będzie pierwszy.
No właśnie nie wiem, no.
Nie no, specjalnie presję na niego narzucam.
Damian?
Nie, no nie widzę za cholerę tego.
I Bruno Guimaraes.
Sprawdźmy.
No kurde.
Ja cię, ty.
To nawet nie jest on.
Ale wyglądał tak brazylijsko.
Mm. Czy jakie tu jeszcze kluby są w tym? Eee, jak on się nazywał?
Jeszcze kilka jest.
Jak on się nazywał? Jak on się nazywał?
Kurczę.
Jezus, jak on się nazywał?
Może Salah?
Kurczę, to nie będzie chyba. Ale dobra, spróbuję.
Może.
Eee, ja
Alvin?
Thiago nie, bo on jest kontuzjowany.
powiem... Czy ja może wymyślę, ale chyba nie wymyślę. Nie, dobra, powiem Kovacic, bo chcę wam trochę ułatwić, może to, to będzie City.
Dzie- dzięki.
Mateo Kovacic to nawet nie jest on.
No właśnie, ja ja... Kurde, ja, ja wiem, ale... O Jezu, jak on się
Wiem.
Eee,
nazywał?
Nie, przegrałem o Nie!
pierwszy, pierwszy, dziewięć dziesiątych sekundy, pierwszy polski Nazario, słucham.
Ja wiem, kto to jest, ale nie, nie pamiętam nazwiska.
Eee... Ja tylko
Nie, jak on się
To
kliknąłem, żeby oni nie
nazywał?
po co ty to kliknąłeś?
wygrali. <laughs>
Pięć, cztery, trzy, dwa,
Luis.
Jaki Luis, ty...
<laughs> Luis Suarez.
Luis? No to, to, to czyli odpowiedź to jest Mateo Kovacic w takim razie.
Jezu, ja wiem, kto to jest.
Nunes Baryło.
No, no właśnie, ja zapomniałem.
Ale, ale tak, ale taktycznie, ale taktycznie zagrał, żeby punktu Damianowi nie, za, nie,
Dobrze, bardzo dobrze.
Wow.
nie dać.
Zaleję ci <laughs> sufit.
Co? Dobrze, że sufit.
Dobrze, że sufit, no. Dobrze, że sufit.
Dobrze, panowie, kolejny przykład, zatem Oskar, jako że zgłosiłeś się tutaj i odpowiedziałeś, to nie możesz się...
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Z tej rundy.
A, kolego!
Ej!
E.
Znowu, znowu widzowie będą słyszeć twoje brzydkie słowa. Są święta, Damian.
Ale proszę ocenzuruj, nie bądź jak Jacob, okej?
Chciałem powiedzieć, że bardzo mi się podoba jak na razie ten wielkanocny specjal. <laughs> Fantastycznie, Damian.
Rodzinnie bardzo. Rodzinna atmosferka.
Dobrze, zaczynamy.
Dawaj.
O nie, już widać.
Oj, oj, oj.
O nie, o nie, o nie, oh no.
Ten zrestartować trzeba chyba bu buzer.
Buzer, no.
Czy...
Nie, nie, musia, nie musiałem, albo ten.
Dobra.
Alvin, słucham.
Kalulu, niech będzie. Ligę włoską sobie tutaj pójdźmy.
Pierre Kalulu.
Pierre Kalulu, to nie będzie włoska, ale defender.
Mm.
Okej, okej.
Coś tam nam się zgadza.
Mniej niż dwadzieścia cztery lata.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Młody defensor.
No panowie, ja nie mogę wam pomóc teraz niestety.
Ja też nie mogę, nie klikam. Obraziłem się.
Nie klikamy, nie? Będzie godzinka, będzie fajny watch time.
Jeżeli chcecie, mogę wam podpowiedzieć.
Nie, nie podpowiadaj.
Dobrze.
<laughs>
Okej. <laughs> Dobrze, że mam prawo głosu w tym odcinku.
Nie no, podpowiem wam, ale to przywraca nam do puli Alvina.
Dawaj.
Jest to jeden z najszybszych piłkarzy na świecie.
Okej, nie pomogło mi to niestety chyba.
Ale może Damianowi pomogło.
Strzelam. Kurde, chyba do wieku się on łapie. Nie pamiętam numeru na koszulce, ale Nuno Mendes.
Sprawdźmy to.
Oj, to może być on.
I to jest on.
Oj, oj, oj.
Ajajaj.
Widzisz, ale...
No coś wiem o jego szybkości niestety.
Być może, ale nie wiem, czy dać ci te punkty, bo akurat ty podpowiedzi nie chciałeś, więc nie wiem.
No właśnie, ja bym tak pół, pół zabrał, pół bym mu zabrał tutaj, myślę.
Ale święta są!
Nie no, siedem punktów dla Damiana.
To może się stu, stukniemy jajkiem i zobaczymy, kto będzie mocniejszy i dostanę punkt, nie? Dobra, nie.
Na innej platformie, na innej platformie tutaj myślę, że nie.
To przed meczem, to przed meczem najwyżej.
Dobra, stukniemy się jajem.
E, tymczasem, tymczasem pora na kolejnego zawodnika.
No serio, no przecież to nawet to, to nie wygląda jak twarz, to wygląda jak...
Nie ma szans.
Nie będę, nie będę mówił, nie będę mówił, nie
Jajko!
Ja.
będę mówił. Eee, nie wiem, no.
Świetnie go znacie, Alvin.
Dobra, nacisnę, nie? Znamy go?
Ba- jest bardzo znany piłkarz.
Mbappe.
Ty, właściwie. Ale
Kylian, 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 Kylian,
Zobaczmy.
który, który?
Kylian.
Zobaczmy, czy to Kylian. Zobaczmy, czy to
O, już myślałem.
Nie!
Kylian.
Kurczę, pieczarka.
No ale dobra wskazówka dla twoich kolegów.
Ale ja chyba... Kurczę, chyba Nazario się zgłosił.
Eee, właśnie Oskar, Oskar.
Niech będzie Lacazette.
Sprawdźmy to. No nie.
Kurczę, pieczone.
Mm, też nie.
No ale zostały tylko dwie ligi, bo tak eliminujecie, Damian.
O Boże. Okej.
Thuram, napastnik Thuram.
Też bym go powiedział, ale...
Pan Markus.
Zobaczmy. Czekaj, Oskar, ja tutaj
Ty!
Dobra.
resetuję za szybko, za szybko kliknąłeś, więc teraz czekam na zgłoszenia.
Okej, okej.
Znowu Oskar, słucham.
Mateta?
Sprawdźmy, to jest bardzo ciekawy gest. Czy to jest Jean-Pierre, e, Filip, przepraszam, Mateta, nie?
Kurde, nie?
No i mamy Alvina, ale to też trochę...
E, e, Nkunku, Nkunku, Nkunku.
Z...
Jajajaj.
Musi być.
Dobra, puść.
Dobra, szczerze zapomniałem,
O.
Wyklaczował, dobrze!
zapomniałem, że ktoś taki gra w piłkę, nie?
Wystawił do pustej.
Dobrze.
Ile on zagrał
Cztery
Dobrze, dobrze, dobry tapping, dobrze,
w tym sezonie
punkty.
Oskar.
minut?
Tak samo w Tychach będzie.
Cztery punkty. Bardzo ładnie, Alvin. No to lecimy od razu z kolejnym zawodnikiem.
Uuu, ty.
Felipe Santana.
Polski Nazario się zgłosił, słucham.
To znaczy, to jest poprzednie jeszcze.
A, no to resetuję. <laughs> Resetuję, przepraszam.
Ty, ja wiem chyba, kto to jest. Dalej, zgłaszajcie się. Come on! Kto się zgłosi, dam mu...
Żółta koszulka.
Do, nie, nie powiem, co mu dam.
No nie wiem, no po koszulce tak...
Damian?
E, nie, kurde, nie wiem, bo ta koszulka wygląda na...
Ty chociaż?
A D M. Nie, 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 bo tu nie ma Bundesligi, nie!
Co, co, co padło? Co padło?
Nie, nic nie powiedziałem, nie.
A D M mi powiedział.
<coughs> Kłaczek, e, słuchaj.
<laughs> Właśnie, Bundesligi nie ma.
Um,
Ja chyba wiem, ty.
No nie, no czekaj, jeżeli padła Adeyemi, to da Damian...
nie, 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 powiedziałem Darwin Núñez. Darwin Núñez ewidentnie powiedziałem.
Dobrze, dajmy Darwina Nuneza. Może być Darwin Núñez, proszę.
Ale wyglądał na napastnika.
Ofensyw.
Zgłosiłem się i według mnie to jest Gerard Moreno.
Tak jest.
O kurczę, wygląda.
Ty, ja...
Nice, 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 nice.
Ale dzisiaj
G G, G G,
Kurde.
forma chyba tego zawodnika.
Forma mutant, forma mutant.
Ale
G G.
Forma mutant dzisiaj, no.
podpowiedziałem ci z tym napastnikiem, no i to już z górki tak naprawdę.
Bez kitu, bez kitu. No tutaj znowu, znowu mi wystawili, to jest niesamowite, znowu wystawione.
Żałosne trochę.
Dobra.
No, Alvin na razie wyraźna przewaga nad Damianem i Oskarem, który jeszcze nie ma punktów, ale ja wierzę, <laughs> że ruszysz.
Bo ja ukrywam się cały czas przed meczem dwudziestego ósmego czerwca.
Rozumiem, dopiero tam na, na, teraz jesteś w takim okresie przygotowawczym, że forma będzie tam dopiero.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, do, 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 czyli te, teraz czekamy prędzej na Damiana, czy może znasz tego piłkarza?
Hmm.
Hmm. Mnie zawsze mylą te zdjęcia, bo ja nie wiem, czy to jest cień, czy broda.
Mm. Nie no, broda to jest
No.
Nie, to chyba jest to chyba broda, nie?
na pewno.
Podpowiem ci, że to nie są zielone włosy. <laughs>
Ha, ha, ha. Dalej,
O.
O,
panowie, no. Bo ja nie mogę się zgłosić.
Dobra, niech będzie James z Chelsea na razie.
Reece
Zobaczmy ligę.
James z Chelsea.
James?
Reece James.
Jest, jest.
Reece James jest.
Przemek Pro.
O
Dobra,
Ale to nawet nie
kurczę,
wiemy, że
jest on.
Defender.
obrońca. Starszy obrońca.
Alvin?
Mm, ja powiem, że to jest Di Marco z Interu, ale też
Okej,
O, to już.
kurczę tak...
sprawdzamy. Nie jest to Di Marco, ale...
A ja, ja nie! Nie, co ty gadasz? Ty, ja wiem, kto to jest, dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja już wiem, ja już wiem, ja już, ja już wiem. Kto się zgłosi, dostanie pięć złotych blikiem. Kłamałem. Kurde.
Szkoda, chciałem się zgłosić, bo ja też mogę.
Mm, kto gra w Serie A w Interze?
No ja, no da, ale to ja już wiem, no!
Ale to powiedz mi pierwszą literkę, dam ci jedną dziesiątą.
Nie, nie powiem.
Kto gra na prawej obronie w Interze?
Nikt. Ten, Zalewski, Zalewski, Zalewski gra.
Zambrotta.
To jest Zalewski.
Boże.
Przysięgam wam, to jest Zalewski.
Mm.
Na, na sto procent to jest Zalewski.
Jeszcze wysoki numer ma.
To jest Piotrek Zieliński, tylko zszedł po piłkę z pomocy.
Dokładnie.
Jakiś staruszek, ale nie, ten, o którym
Dlatego obrona. Polski Nazario.
O Boże, o nie.
myślę, gra w Romie.
Słucham.
Kurde, teraz zobaczyłem, że to nie jest ten. Że to nie jest Włoch.
Pięć, cztery, trzy.
Kurczę, pieczone. Dobra, daj Acerbiego na razie.
Sprawdźmy, czy to on.
Bo wiadomo, że to jest Włoch.
No, wiemy, że nie. I zgłosił się od razu
Tak.
Młodszy niż trzydzieści siedem lat.
Alvin.
De Vrij.
O Jezu, ten foder.
Sprawdźmy, czy to on.
Oj.
Jest to
Stefan De
Znowu.
Stefan de Vrij.
Vrij.
Tak jest.
Jest i on.
osiem, siedem, sześć, pięć punktów w takim razie dla Alvina.
A te włosy mnie zmyliły.
Ale leci. No niepodobne trochę, co?
No, muszę powiedzieć, muszę, muszę właśnie powiedzieć, że tą formę widać.
Ale jest forma dzisiaj, Jesus.
Damian punktów siedem.
To nie tak źle właściwie.
No.
Jeśli chodzi o Alvina, tych punktów jest dziesięć, tych punktów jest dwadzieścia dwa.
Siedem razy więcej ode mnie jeszcze. Co?
United na razie jest z nami i bierze udział.
Okej.
Jestem, jestem z wami, panowie.
<laughs> Ale panowie, pamiętajcie, że za niedługo będzie runda, gdzie punkty będą razy dwa, więc wtedy wszystko
No oni
O.
może się zmienić.
dopiero wtedy, oni teraz ładują manę pewnie na te ostatnie.
A może już teraz, a może już teraz jesteście gotowi, może już teraz.
To będzie wielkanocny comeback.
Lecimy z kolejnym zawodnikiem i kto jest tym zającem?
Uuu. Ty, ja chyba widzę, chociaż nie jestem pewny do końca.
Ale ty musisz siedzieć cicho, polski
No ja wiem, wiem.
Dobra, na razie spokojnie.
Nazario.
Mike Maignan.
Okej.
Sprawdźmy.
Mike Maignan to nawet nie jest on.
S- super nakierowałeś, dzięki.
Alvin?
Ja bym powiedział, że to jest Militao.
Okej, okej, o nie.
Oj, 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 oj.
Wydaje mi się, że...
Nie wiem, ile ten gość ma lat, ale no...
Ty, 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 ty,
Cicho, nie
Słucham, Damian?
ty. Oj, dobra, ja wiem.
przeszkadzaj mi.
Ale się zgłosił, Damian.
No ja się zgłosiłem.
No to słucham.
Myślę o Gabrielu.
No to sprawdźmy, którym, <laughs> bo, bo jest ich
To niedobrze.
Magala...
kilku.
Magalhaes.
To niedobrze, bo ja chciałem powiedzieć tego gościa.
Dobrze. I know you will.
Come on!
O, nice, nice.
Tak jest, Gabriel Magalhaes, czyli sześć punktów ląduje u Damiana na koncie, więc goni, goni Alwina.
Niech to licho.
Pięknie wygląda w tym zestawie, trzeba przyznać. A my lecimy dalej do kolejnego przykładu. Panowie, to jest przykład numer osiem, więc jeszcze kilka, dosłownie trzy i lecimy z zakrytymi twarzami, więc jeżeli ktoś się czuje tu wyjątkowo mocny, to warto się skupić, bo
Czyli
Ja się czuję
za niedługo...
same jajo będzie widać.
wyjątkowo mocny.
E, bo, <laughs> dobrze, e, zobaczmy.
<laughs>
<laughs> Ojej, ej, buzer, buzer mi oddaj!
Eee, o, ja...
Stop, stop, stop. Pierwszy był yy, Junajted.
Kurczę.
Polski Nazario.
Luka Modric.
Sprawdźmy, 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 sprawdźmy.
Mm, no będą, będą, będą. Będą pierwsze punkty, będą.
Proszę bardzo.
Niemożliwe. Zrobił to!
Uuu, la la.
Odkucie.
Od razu.
Odkucie.
Po prostu Oskar grał pełną pulę, nie tak jak wy, gdzieś tam troszkę mniej punktów.
Dobra, wielki comeback.
Więc to jajko mamy za nami i czekamy na przedostatni przykład ze zdjęciami. Zatem panowie, bazer zresetowany. Junajted nie może się zgłaszać i czekam na propozycję.
O
Alvin pierwszy.
Nie!
nie.
Raheem Sterling!
Tak jest.
Nie, nie, jakie proste. Ale nice, charakterystyczny fest.
sto trzydzieści cztery milisekundy, kurde!
Ha, ha, ha.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Panowie, ostatni przykład ze zdjęciami, więc tutaj jest szansa na to, żeby zebrać i zobaczymy, kto zbierze te punkty. Może osiem, Damian albo Oskar. Sprawdzamy, czekamy i...
Uuu, o ty kurcze pieczony, ale się wylosował gościu.
Tu nie ma kobiet, w razie czego.
Nie, ale rzeczywiście ten blur mógłby wyglądać jak piłkarka.
Z tą opaską to trochę Ronaldinho, nie? Tak.
Trochę tak, ale podpowiem, nie jest to Ronaldinho.
Kurczę.
Dobra.
Ja tak se czekam, nie, może coś wymyślę, może ktoś się zgłosi. Ale jest cisza jak makiem zasiał aktualnie. Panowie, ja nie mogę się zgłaszać.
Kto ma takie długie włosy?
Mogę wam pomóc w takim razie, żeby was trochę
Nie ogólnie.
Ja wtedy też mogę?
rozruszać i wtedy tak ty też możesz.
Hell yeah.
Jest to piłkarz, który w Fifie miał dwie narodowości, czyli przez jakiś czas miał jedne narodowości na kartach, a potem inne.
O, cholipka.
Kondogbia, Iñaki Williams, ale to żaden nie pasuje wyglądem.
Nie, dobra, powiem coś, bo już przeginka. Ja powiem, że to jest Duszan Vlahović.
<laughs> Dzięki.
Okej, sprawdźmy, sprawdźmy.
Bo po prostu złe, złe światło. O, ale liga...
O!
O, e, halo! No nie, no je...
<laughs>
Czekaj, na, napastnik Serie A, więc nie dwie narodowości.
Oczywiście, że tak. Ej, ja wiem! No nie, no! Dobra, ja wiem, ja wiem. Panowie, zapraszam do naciskania guzika, bo ja już wiem.
<laughs> Czemu jest tyle seria w ogóle? Chyba z osiem na dziesięć.
To prawda, sporo jest, ale ja nie mam wpływu na to, to jest losowa pula.
Napastnik.
Panowie, proszę was.
Liga Włoska.
Przejdźmy już do kolejnej, do kolejnej tej.
Nie, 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 nie przeszkadzaj nam, dobrze?
Naprawdę.
Możesz go wyciszyć, Koza?
Koza, o, odliczanie bym poprosił.
Ale jakie odliczanie? No ja czekam, żeby któryś...
No ile można się nie zgłaszać?
Oskar, nie śpiesz się w razie czego, okej?
Skandal! Skandal!
No, mamy czas, tak. No co, w Interze kogo tam mamy, Damian? Lautaro, Jimenez. W sensie nie Jimenez, tylko Thuram.
No Jimenez to w A C Milanie, ale kto miał tam dwie
Potem Milan, jakiś Morato.
dziesięć, dziewięć,
narodowości?
Najbardziej amatorski podcast o Serie A, jaki słyszałem.
osiem, siedem, sześć, pięć.
E, prosiłbym moderatora o wyciszenie Wiktora.
Następnie A S Roma. Eee.
No ile można już?
<laughs> Roma.
Proszę was, no. Mogę się zgłosić, Koza?
Nie możesz się zgłosić.
Dybala to to nie jest.
Please.
Napoli.
Przeginka.
Dobra, tak mówisz o dwóch narodowościach, to mi się kojarzy Nikola Zalewski.
Damian, słucham. Sprawdźmy, czy to Nikola Zalewski, ale on nie zmienił narodowości, chcę tylko zauważyć.
<clears throat>
Alvin zgłosił się od razu i posłuchajmy.
A, dobra.
Lookman z Atalanty.
Sprawdźmy, czy to jest Ademola Lookman.
Tak.
No i to jest Ademola Lookman. On wcześniej miał flagę angielską na kartach, jeżeli dobrze pamiętam.
Ball knowledge.
Tak było.
Oh man.
Tak było.
Raczej włoska liga, której nikt nie ogląda, bo Alvin, wiesz.
E, zatem
To, to jest dla koneserów liga, słuchaj.
<laughs>
sześć punktów wpada na konto hmm. Alvina, który ma naprawdę pokaźny teraz
A co on wygrywa tak naprawdę? Co jest do wygrania?
twój kanał.
O.
O, ale ten drugi czy ten pierwszy?
Nie no, pierwszy. No,
Trzeci, trzeci. Dzisiaj rozdajemy
Eee.
nie, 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 nie czytaliście, nie czytaliście umowy?
trzeci z U F L-em.
<laughs> Jakby tam...
Kto czyta umowę przy podpisaniu, proszę cię.
Dobra, panowie, teraz przechodzimy do zakrytych twarzy, więc zaczyna Alvin, bo on zgadł tutaj jako ostatni. Co to za piłkarz?
Eee, Loftus Cheek.
Powiedz mi.
Ale byłyby dymy.
Jakie jest prawdopodobieństwo trafienia?
Hmm. <laughs>
No,
Dobra.
Hmm.
United, słucham.
No to niech będzie Maguire.
No super, Oskar, zmarnowałeś właśnie...
No, ważne, że nie Premier League, tak?
E, dobrze.
Eee, a teraz po kolei, tak?
Nie, no zgadujecie, cały czas się zgadza,
Czy...
Lamine
Aha, okej, dobra.
zgłaszamy z Damian.
Yamal.
Okej, sprawdzamy.
Okej, okej, okej.
O Jezu.
Aha.
Alvin.
Dobra, yy, została... Francuska liga została, o kurczę.
Mhm.
Mm, yy, powiem, że Dembele z P S G.
Sprawdźmy.
Nie.
Oj, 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 Damian?
Oj.
No ja chyba wiem. Ja wiem! Ja wiem!
Czekaj, kto tam jeszcze nękał, ale on ma...
Pięć, cztery, trzy, dwa.
Francuz napastnik z P S G.
Jak powiem zero, wtedy można się zgłaszać. Jeden, zero.
Tak rzucę, Doué po prostu i tyle. Wiem, że to nie on, ale...
Jestem, już mogę?
A, padło, nie, czekaj, padło due,
Nie, no, ja byłem.
Doué.
padło due, padło due. Może to być on przecież.
Ale...
Chyba nie może.
Ale to nie jest on, więc czekam na zgłoszenie.
No.
Alvin.
Jestem, ja, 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 ja. Barcola.
O Jezu, bo to... To powinno być L W, L W.
Bradley Barcola. Ależ dzisiaj forma.
Jest to Bradley Barcola. Sześć punktów zgarnia w takim razie Alvin, który deklasuje rywali, ale jest jeszcze naprawdę wiele przykładów, panowie, bo jeszcze zostało nam cztery przykłady, więc jest szansa naprawdę tutaj mocno odrobić.
Matematycznie jeszcze można.
Wydaje mi się, że tak.
Alvin zaczyna, czy...
Tak, teraz zaczyna Alvin.
Eee, to teraz może pójdźmy w Lucas Vazquez na przykład. Olipens.
Dobra, konsekwentnie Harry Maguire.
Sprawdźmy to.
Ale nie ma. <laughs>
Alvin, zgłosiłeś się?
Eee, to jakaś liga włoska może... A daj tego Vlahovicia.
Oj, oj, oj.
Czekaj.
Yy, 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 yy.
Serb z francuskiej?
Oh, baby. Ale się...
Damian?
Ale nie, bo mi wiek tu nie... Jezu, dobra, nie.
Co? Co?
Ale kto? Słyszę klawiaturę!
To
Ej, Alvin, czemu ty
Ej!
moja, moja, moja,
wpisujesz?
To nie ma... Ja nie, nie,
A, dobra.
moja, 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 moja.
ja
Nie, to ja bym sprawdził, czy to
<laughs>
rączki, rączki mam tutaj, nie?
nie było...
Jakby...
Już wiemy, czemu ma pierwsze miejsce, tak?
Moja, moja klawiatura.
Już nie, no.
Halo?
Moja klawiatura to była.
Jeszcze koza go kryje. Nie. No.
Nie, bo na początku miałem kogoś, kto chyba grał we francuskiej, ale to, to czekaj.
Ej, tutaj będą kłopoty.
Pięć, cztery, trzy, dwa.
Vitinha.
Okej. Znany serbski Portugalczyk. I teraz, zanim panowie dalej będziecie się zgłaszać, pora na moją podpowiedź.
Dobra, i mogę się też zgłaszać.
Tak jest. Jest to piłkarz wypożyczony z klubu, który ma wielu piłkarzy na tej pozycji, ale żadnego dobrego.
Hmm, aha, dobra, teraz już wszystko ja... Czekaj, czekaj, no nie.
Mogę powtórzyć. Jest to piłkarz wypożyczony z klubu, który ma wielu piłkarzy na tej pozycji, ale żadnego dobrego.
Znaczy powiem, ale...
Alvin, słucham.
To nie będzie on, ale powiem Wania Milinkowicz-Savić. Tak po prostu, żeby przełamać tutaj.
No nie, no to jest stały, stały zawodnik Torino.
Oj, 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 oj. No wiem, wiem, ale tak...
Serbski bramkarz?
Tak jest. Jest to trudne, acz zgadywalne, uważam, jeżeli ktoś chociażby gra karierę, zna dobrze tego gagatka.
To gra karierę, dajcie spokój.
Czy on nie miał Totsa kiedyś?
Hmm, może informa jakiegoś.
Ło, to nie wiem.
Nie no, strzelać będę, słuchaj. Tylko ten wiek mi nie pasuje, bo to był staruch. Starszy bramkarz znaczy.
No słucham.
Wpisz Rajko i zobaczymy, co uzupełni.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, to nic, nieważne.
Ja. <laughs>
Dobrze, widzę panowie, że polegliście, zatem...
Ale to nie jest jakiś obvious, nie?
Nie, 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 to jest trudny przykład, ale stwierdziłem, że warto też zobaczyć, czy cokolwiek wiecie o piłce poza, poza fifą. Nie rozczarowałem się oczywiście, że nic. Dorde Petrowicz to jest bramkarz wypożyczony z Chelsea,
O jest.
mm, w życiu.
która ma wielu zawodników na bramce, tylko żadnego dobrego. No to prawda, tutaj komputer podpowiada, że nie tylko na bramce i ma sto procent racji. Panowie, nikt z was nie zgadł, zatem...
Punkty przechodzą do kolejnej puli.
Nie.
A.
Yy, zatem mam problem, bo nie wiem trochę, kto powinien zacząć, ale patrząc,
Może Oskar ma najmniej punktów.
Kto pierwszy, ten lepszy.
ale patrząc na to, że Alvinowi idzie bardzo dobrze, to Alvin zaczyna strzelanie.
Dobra, no to teraz może byśmy sobie wzięli... A, Robert Lewandowski.
A sprawdźmy, a sprawdźmy, a
O proszę.
Robercik, Robercik.
sprawdźmy.
Kurczę pieczone, nie pykło niestety.
Damian?
Mm. <laughs> Gravenberch. Znaczy numer koszulki zły, ale sprawdzam narodowość i ligę. Okej.
Liga się zgadza, Alvin.
Okej.
Mm, dobra, to ja powiem w takim wypadku Cole Palmer na przykład.
Okej, zobaczmy.
Kurde belemole, niestety.
Okay.
Polski Nazario.
Ederson.
Kto?
Kto?
Ederson.
To nawet nie jest on.
A, bo to jest... Okej, okej, dobra.
Okej.
Yy, ktoś się zgłosił? Yy, bo ja resetowałem.
Ja...
No to dawaj.
E, ja powiem, że to jest, kurczę, to jest yy, Saliba.
Uff.
Mm, zabolało.
United.
Mm, Lacroix.
Oj.
Wow.
Ale dał.
To szanuję, ale nie. Alvin?
Yy, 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 <laughs> kurde, no nie. Yy, ten, yy, Joro. Faktycznie. Aj, no faktycznie.
Jak on ma dwadzieścia lat?
No tak, nawet nie patrzyłem na wiek nawet.
Dobra, to panowie, pora na podpowiedź, bo zaraz dojedziemy tu do końca. Zatem jest to zawodnik, który do obecnego klubu wypożyczony jest z tego samego klubu, z którego wypożyczony jest Dorde Petrowicz. Alvin?
Fofana? Wesley? A
To nawet nie
Ty, ty
bo nie, bo
jest on.
to się znasz.
Chelsea było. Kto to jest?
Disasi. To jest, to jest
O jest, zapomniałem o nim.
Disaster to jest ta kolejka.
Disasi. Szczerze powiedziawszy, jeżeli mam być szczery, nie wiedziałem, że on odszedł. <laughs> Byłem przekonany, że to jest zawodnik Chelsea. Ale nie jest, no i to kolejny przykład, który was zaorał, ale to są takie przykłady bardziej dla widzów. Teraz pora na przedostatni, który należy już do dużo prostszych.
Przykłady dla widzów, żeby mogli nas wyzywać. Super, Oskar.
Tak.
Ko koza, Jezu już.
United naprawdę, powiem ci, nie postara- jakby nie postarałeś.
No. Jeszcze raz przepraszam, że wybrałem takie karty do quizu.
<laughs> Dlatego siedzi cicho cały quiz.
Znaczy powiem tak, nas nie musisz przepraszać, ale to, że masz osiem punktów w całym quizie jest...
No bo jeżeli ja to układam, to nie mogę teraz wszystkiego zgadywać, skoro wiem.
A rozumiem, czyli teraz to była taka taktyka na zamaskowanie.
No. Tak, mogę wam pokazać na koniec, że wygram obie rundy.
Nic nam nie pokazuj.
Dobra, to zobaczymy, czy będziesz w stanie zgadnąć.
Chociaż jajeczka, jakie poświęciłem.
Zobaczymy, czy <laughs> będziesz w stanie zgadnąć tego zawodnika, ale najpierw Alvin.
No, dawno nie zaczynałem. Rabiot.
Ty to jak pomożesz, to...
Alright. No masz tej M F A.
No to niech będzie Bruno Fernandes.
Sprawdźmy, czy Bruno Fernandes. Alvin.
Ja powiem... E, ja powiem na przykład, kurczę, Barella.
Kurde, miałem go w głowie.
Chociaż chyba numer zły. Ajajaj, kłopoty.
Polski Nazario.
Pedri.
Okej, ostatnia liga. Czy to na pewno jest liga hiszpańska?
Numer chyba, nie?
Tak jest. Alvin?
Yy, ja powiem Tchouaméni. Chociaż nie, Francja.
No, było powiedziane, jest wpisane.
Ajajajaj. Ale wiek się zgadza.
Damian?
A nie wiem, może ten... Y, Rodrigo... Nie, on został... Dobra, już nieważne, Rodrigo de Paul, ale on to starszy jest chyba.
Okej. Sprawdzamy. Czy to Rodrigo de Paul?
No, chociaż Atletico.
Nie. Polski Nazario.
Gallagher.
Oj, oj, no.
Wow!
Chociaż chyba nie. A
Zgodnie z rozpiską.
Wow!
jednak, ale skubany czwóreczkę ma.
Wszystko zgodnie z rozpiską, czyli e, to był przedostatni, czyli dwa, czyli cztery punkty na koncie Oskara.
Okej, okej.
Ale ci wystawiłem.
To sprawia, że siedem plus sześć daje nam punktów trzynaście. osiem plus cztery daje nam punktów dwanaście.
Więc to jest pojedynek o drugie miejsce w tym quizie, no bo...
Alvin, siedź cicho.
No bo Alvina, Alvina nie dogonicie, ale to jest pojedynek o drugie miejsce i ja banuję Alvina w tej kolejce, bardzo mi przykro.
<laughs> O.
Co? A mogę zacząć?
E, możesz zacząć, ale potem nie możesz już robić nic i zobaczymy, czy Damian obroni drugie miejsce, czy może United go przeskoczy.
Dobra. Yy...
Oj.
Arka Arkadiusz Milik.
<laughs>
Rozpoczynają się igrzyska.
To dopiero w Tychach takie rzeczy.
Proszę bardzo.
To będzie nasza cieszynka. O nie, znowu ta Serie A.
Liga Włoska.
Nieszczęsna.
Nie, nie ruszam nic.
O Jezus Maria.
Ech. A, dobra, ty pierwszy byłeś.
E, nie, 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 zgłosił się pierwszy polski Nazario. Nie, stop, to była stara...
O, nie, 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 bo to nie zostało
Nie, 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 zgłosiłeś
A!
zrestartowane.
się, zgłosiłeś się, dobrze, zgł- zgłosiłeś się.
No, tak, tak.
Gol roku Hakan Çalhanoğlu.
I czy to jest to?
O, ja chyba troszkę starszy, co?
Nie, to nie jest Hakan.
Kurde.
A jednak trzydzieści jeden, okej.
Dobra. No to w takim razie, jak nie Çalhanoğlu, to
Więcej klubów nie znamy.
Okay. <laughs>
musi być oczywiście Tomori.
Fikayo Tomori. To nawet nie jest on. Pora Damiana.
No, Defender.
Aj.
To jakie są jeszcze kluby we Włoszech? A to są dosłownie tak wszystkie?
Jeszcze Monza, Parma, tam jest kilka takich.
Nie, wszystkie z Serie A, nie wszystkie włoskie kluby.
Lecce.
Nie, no jest to topowy klub.
Są już tacy, co zakończyli karierę? No czekaj, topowy klub.
Topowy klub.
To czemu jest Juventus? Ha, ha, ha.
Ha.
Ha, ha, no właśnie nie ma.
Lazio Rzym, Lazio Rzym.
No topowy właśnie...
Mm.
Topowy właśnie jeśli chodzi o markę, więc...
dwadzieścia trzy starszy, ale młodszy.
Nakierować was trochę, panowie?
Dobra, strzelam.
Ja, nie, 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 bo ja już wiem.
No.
Ja to czuję, wiesz co? Nie mam pewności, ale no nie mam nic do stracenia. Buongiorno!
Chyba z... młodszy jest Buongiorno.
Źle, źle, źle.
Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy to buongiorno.
On jest chyba młodszy.
I uwaga.
Kurde.
I uwaga. Damian jest...
I wchodzi on.
A, co?
No dawaj.
To nie jest Napoli?
No bo ty znasz, no bo ty znasz inny klub jeszcze.
O! Myślałem, chciałem powiedzieć Di Lorenzo. O stary.
No to, to dobrze, że nie powiedziałeś.
To teraz wszystko popsułeś, koza. Ty no nie mam po...
Eee,
Teraz...
Ja ch- chyba bym wiedział. Chociaż nie jestem pewien.
Kurczę.
Obrońca z numerem dwudziestym trzecim. Włoch.
O, już tam wpisywanie słyszę.
<laughs>
Ha.
moje, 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 moje.
Mm-hmm.
Bo zastanawiam się, jak mogę wam podpowiedzieć tutaj.
Mm, czekaj, czekaj. Dobra, strzelam. Mogę ja? Bo nie jest zresetowany buzer.
Tak, możesz, możesz, możesz.
No to czekaj, dwa razy z rzędu Damian?
Dobra, słuchaj, spin Spinazzola.
Stop, stop.
Jak dwa razy z rzędu... A, a nie, bo teraz United, rzeczywiście, stop, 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 przepraszam.
No.
A, o nie!
Teraz Oscar. Teraz Oscar.
To wiesz co? Wpadłem na pewien pomysł. Czy to może być
No,
Nie!
Spinazzola?
jeszcze raz kto?
Spinazzola.
Sprawdźmy.
On jest z Napoli.
Ale cię wystawiłem, bambiczku!
<laughs>
<laughs>
Pokaż tam w koszyczku masz Damian jeszcze.
No czekaj, no to Roma nam została, nie?
No nie wiem, czy Roma, no
No Roma właśnie, no.
Z taki...
jest jeszcze tutaj kilka parę klubów.
Ale bo ty sobie już wygł... Ty jesteś mądry, siedzisz przed tym komputerem.
Ja nie, wszyscy widzą widzowie, ja mam rączki przy sobie, nie?
Gdyby, gdybyś tu siedział, gdybyś siedział obok nas, bez tych swoich Wikipedii, Twitterków, ty nie byłbyś taki mądry tutaj, nie pokazałbyś się swoją prawdziwą wiedzą.
A jeszcze jest jeden klub. Jeszcze może, po, mogę ci podpowiedzieć, Damian.
No.
Atalanta.
Mm, no właśnie.
Atalanta.
O, Atalanta albo Roma.
Atalanta albo Roma. Ja nie wiem, ja myślę, że ty chcesz mieć...
Dobrze, panowie, szykujcie, szykujcie bazery, bo będzie podpowiedź.
Jeszcze Lazio.
Kto się zgłosi
Dobra.
Oho.
pierwszy ten. Tak samo jak ja, ten piłkarz panią fryzjerkę lub pana fryzjera prosi na buskut ostatnimi czasy.
S- super nam podpowiedziałeś.
Nice.
Po obejrzeniu stu pięćdziesięciu meczów Serie A w tym sezonie, no nie jestem w stanie niestety skojarzyć.
Ostatni raz mecz Serie A oglądałem w osiemdziesiątym piątym.
Ty, ja...
Wiem.
Dobra, ale ty się zamknij.
To mam, ma, chcecie, chcecie jeszcze jedną podpowiedź?
Chcemy.
Ma na nazwisko tak samo jak zdradziecki trener reprezentacji Włoch.
To ja już na pewno wiem. To już każdy musi wiedzieć. Mogę powiedzieć, Koza?
Nie możesz, nie możesz.
A mogę powiedzieć, potem decyduję, komu dam punkty?
Capra?
Nie możesz.
Kurde.
Nie, ja czekam na Oscara.
Aha. Teraz twoja kolej, Damian.
No właśnie.
Nie ma czegoś takiego jak kolej.
No.
Ja wam dokładnie powiedziałem, jak on ma na nazwisko, nie?
No jest, jest.
Jakby do, dokładnie.
A może powiesz, jak się nazywał ten trener?
Tak,
Ja mogę...
Pierwsza literka.
nazywał się Roberto. Nazywał się Roberto.
Aha, już też wiem.
Damian?
No teraz.
Mancini?
Brawo.
Sprawdźmy.
Tak, tak, tak.
Brawo.
<laughs> Ale nieudacznicy.
<laughs> Gratulacje.
<laughs> O, Gianluca Mancini.
I widzicie, ma buscut, no.
No.
Prosi panią na buskut, no.
No ma, ma.
Mm.
No muszę powiedzieć, że był to spektakularny pokaz piłkarskiej wiedzy i umiejętności quizowych w wykonaniu Alwina. A wam, chłopaki, dziękuję, że pojawiliście się także w dzisiejszym odcinku.
Warto sprawdzić poprzednie odcinki, jak mi szło. <laughs> Dzisiaj niestety za dużo się objadłem na śniadaniu wielkanocnym i trzeba odpocząć.
Nie no, moim zdaniem, moim zdaniem gorsza dyspozycja jest tylko i wyłącznie.
O nie, nie nagrałem kamerki.
Ale to był naj... <laughs> najtrudniejszy quiz.
Możemy jeszcze raz?
Te...
Głos starczy, Oskar, głos starczy.
Po pierwsze,
Te króliczki były trudne.
był to najtrudniejszy quiz, po drugie, panowie, ja wierzę, że u was jest deficyt kaloryczny i wysiłek fizyczny, co sprawia, że po
Dokładnie.
Ach.
prostu możliwości poznawcze są trochę gorsze i, i tym to jest spowodowane. No i dlatego to wy wypadniecie lepiej w Tychach, a nie Alvin, bo on jak widać je i ma się dobrze.
Zdrowy chłopak.
Już się nie tłumacz.
Alvin, pamiętaj, by legitymację na szkolną wziąć, żeby cię wpuścili do szatni.
Wezmę kartę rowerową chyba.
Dobrze.